Nikiego Pedersena odskoczyła do tyłu w górę, no i Harris wykorzystał to.
Do tyłu.
5 punktów Harrisa w dwóch wyścigach. Doskonała dyspozycja Bombera. Jest Jacek Gollob na torze. To nie jest powrót Jacka, on po prostu ma zapaloną rezerwową maszynę dla Tomka. Jarosław Hampel, Tomasz Gollob. Pojedynek w szóstym wyścigu dwóch naszych reprezentantów. Jeszcze tylko zapiszemy sobie rozstrzygnięcia piątego wyścigu w naszych programach. Kto był trzeci? Lindgren czy...
Lindgren, tak.
Lindgren był trzeci, Zorro przyjechał czwarty.
Zorro.
I już spoglądamy na tor. Już Tomasz Gollob mozolnie przygotowuje.
Oj, trzech reprezentantów. Będzie ciekawa walka.
A, przecież Janusz Kołodziej jeszcze w tym wyścigu, w swoim charakterystycznym kombinezonie w pasy. I do tej trójki biało-czerwonych przypisany groźny, groźny rywal Chris Holder.
Tak, Holder widać było, że super start, więc ma handicap pierwszego pola. No najciężej ma Janusz, ale myślę, wydaje, że po tym pierwszym łuku tutaj ma szansę ich objechać, bo strasznie szybkie ma wyjścia widzę w tym sezonie i no nie zapominajmy o Jarku jeszcze, super startowiec, więc ciekawy wyścig.
Niki jeszcze pokazuje, co się dzieje z jego sprzętem. Dlaczego nie mógł tam dobrze wejść w ten drugi wiraż? Wyścig szósty, poszli. No i kto? No i kto? Holder na razie najszybszy. I Janusz tam się gimnastykował mocno, uciekał przed motocyklem Jarosława Hampela. Holder wypchnięty teraz przez Janusza Kołodzieja, nie wytrzymał presję. Jedzie ciągle na prowadzeniu, a Tomasz Gollob zamyka stawkę. Ależ tutaj ciekawa obsada tego wyścigu, no i Leszczyniacy górą między sobą rywalizują, ale nas smuci najbardziej to, że debiutant Chris Holder wytrzymał presję i ograł tutaj całą naszą międzynarodową armadę.
Między sobą. Że
Tomasz Gollob zostaje zdecydowanie bez kontaktu z Jarosławem Hampelem jadącym na trzeciej pozycji, a więc będzie zero, to nas martwi. Hampel nie może dogonić również Janusza Kołodzieja, a ten jeszcze ma nadzieję na jakąś...
Janusz strasznie szybki, teraz ma szansę. Wyprzedzi.
Fleming, takie motocykle przygotowuje Fleming, wypchnie oczywiście, Crispy już się teraz nie obroni. Do płotu, szpryca, Hampel nie dał rady.
Aj, zabrakło. Ale super jazda Janusza.
Trzy punkty Janusz Kołodziej, 2 punkty Chris Holder, jedno oczko Jarosława Hampela bez punktu Tomasz Gollob.
Tomasz Gollob. Ale tak jak widzieliśmy, Janusz strasznie szybki i ten motocykl z okrążenia na okrążenie przybiera szybkości i to właśnie tak, że zaobserwowałem w innych zawodach, więc tak jak mówiłem, dużą szansę ma dzisiaj Janusz.
5 punktów ma w tej chwili Chris Harris. On na czele klasyfikacji wspólnie z Nicki Pedersenem. Zaglądamy do boksu Janusza Kołodzieja. I popatrzmy, jak on wygrał ten wyścig. Start Tomasza Golloba przekręciło tutaj mocno tylne koło.
Tak.
A więc jest
Najlepszy start miał Janusz z czwartego pola.
za wysoko? Za wysoko?
Aj nie wiem, nie chcę się tutaj wypowiadać, Tomku, więc po meczu z Lesznem myślałem, że dzisiaj tutaj biegu nie przegra, powiem szczerze, a teraz widać, że nie pasuje coś. Super atak Janusza. Wszedł pod ramię Holdera, został przy środku toru.
Piękna szarża. Janusz Kołodziej, zwycięzca wyścigu numer 6.